To teraz trochę o budowie tego całego urządzenia. W opcji do zgrzewania blach, w sumie tak ramiona z płaskownika miedzianego 6 na 30 mm. Dźwignia taka z poliwęglanu litego, właściwie taka kanapka z kilkunastu warstw poliwęglanu litego, zespolona w jedno, obrobiona. Co tu dalej? Cięgło do pedała, do jakichś precyzyjnych strzałów, gdzie trzeba mieć dwie ręce wolne. Nogą. Pedał do zgrzewania blach, wykonany z jakiegoś tam profila, już chyba mówiłem wcześniej. Pocięty. W zdjęciach jest pokazana jego budowa wewnętrzna. Co my tu dalej mamy? Nie chciałem rozmontowywać całości, śrubek dookoła bez liku. Na szczęście obudowa jest tutaj przeźroczysta, więc mogę pokazać dwa transformatory, popularnie z mikrofalówki. Takie sobie o, przewinięte dwoma przewodami 25 kwadrat. Z tym, że w nowej otulinie z włókna szklanego, żeby się po prostu lepiej zmieściło do środka więcej. To tu dalej. Sterowanie na Arduino Mega 2560. Wyświetlacz, no nie będę teraz go wykręcał, ale wyświetlacz 128 na 64 piksele. Enkoderek do sterowania. No tam jak słychać było buzer. Transformator jest. Transformatory oba są tak zespolone w takich radiatorach aluminiowych z jakichś tam odpadów, profili aluminiowych, odpowiednio poklejonych, naciętych na pile. Też tam gdzieś tam zdjęcia wrzucę, jak co i co z czym. Tutaj częściowo widać płytę sterującą, co tam w niej jest. Elementem głównym wykonawczym jest triak BTA 41. Nim steruje optotriak MOC 3021.
Potem jest jeszcze mały taki układzik PC 817. Jest to transoptor, który wykrywa zero w sieci. Natomiast w programie jest dodana zwłoka 5 milisekund. W związku z tym po wykryciu tego zera i dodaniu 5 milisekund strzały następują wyłącznie w szczycie sinusoidy. Także żadnych tam bezpieczniki, nic nie wyskakuje, piękne strzały są. A propos bezpiecznika, tutaj gdzieś jest taki o 15 amper, <clears throat> ale jeszcze nie miał możliwości pracowania, że tak powiem, ani razu nie zareagował. Tu mamy tak w obudowie z poliwęglanu. W większości to jest poliwęglan lity, mleczny, tudzież przeźroczysty, wszystko jakieś tam odpady z reklam. Aluminiowy profil jako rączka w środku z taką norą i sprężynami do ukrycia tych sztab, do transportu. Tu je odkręcam i wsuwam je tutaj. Co tu dalej? Wiatrak też z mikrofalówki wyjęty, tylko odwrócony u mnie w nim jest kierunek. Po prostu rozkręciłem go i obróciłem mu wirnik w drugą stronę. Ciekawostka, cewki tych wiatraków z mikrofalówki niestety nie są niczym zalewane, niczym zabezpieczane. Na przykład to jest bardzo cienki drucik na tej cewce. Ja na przykład w tym wiatraku, dotykając go palcami, zerwałem, przerwałem połączenie i musiałem go naprawiać. A potem finalnie zalałem lakierem, żeby się to nie powtórzyło. Tutaj jak widać jeden z termistorów pilnujący temperatury transformatorów. W programie ustawiony próg 40 stopni Celsjusza. Wówczas się ma włączyć wiatrak, no ale póki co ani razu jeszcze się nie aktywował. Temperatura nie przekroczyła 30 stopni, mimo że zgrzewałem już blachy takie po 4 mm. Co tam dalej? Tam między transformatorami jeszcze jest dodatkowy bezpiecznik termiczny, piezoelektryczny.
Na 80 stopni, w razie jakby jakoś oprogramowanie zawiodło, a temperatura podskoczyła do takiej, że tak powiem, krytycznej progu takiego, to mi wyłączy całe zasilanie urządzenia. Co tu jeszcze? No tu w obudowie jest siatka z jakiegoś tam głośnika, z jakiejś kolumny. Zasłona wiatraczka. Tutaj nie wiem, czy widać. Tutaj jest połączenie tego ramienia ruchomego jest taką taśmą, plecionką. To są trzy plecionki spięte razem, 3 po 2 mm grubości, 16 mm szerokości. Odseparowane od siebie taśmą kaptonową, żeby uniknąć tarcia między nimi. Po co ta taśma? W związku z tym, że kable od transformatora idące do tych miejsc tam płaskowników, one nie za bardzo lubią być wyginane. Natomiast ta plecionka, ona jest do tego stworzona. To jest taka typowa plecionka, jaką nieraz widać, jak jest prowadzona w autach masa z silnika na obudowę, na karoserię. W związku z tym, że to się ciężko, często się rusza, no to lepiej <laughs> wymienić plecionkę, która w zasadzie jest stworzona do takiej pracy, ale jakby to lepiej wymienić plecionkę niż przywijać przerwany częstym wyginaniem przewód. No i tak, port do podłączenia pedału inicjującego strzały. Tutaj nie wiem, czy już mówiłem, taki dodatek do pedału, żeby cięgło do Tyle. Ramiona demontowane pod te tutaj 6 mm śruby podpinana jest elektroda do zgrzewania ogniw baterii, ale o tym potem. No to tyle w zasadzie.